A zaraz zobaczymy. Gym leader, coś tam, coś tam. E, troszkę się... W sumie to się nie pozmienia, ale odcinki będą wchodziły teraz o wiele częściej, bo ponieważ naprawiłem swój program do nagrywania. Jej! Woo! Jej, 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 jej! Już wiem, dlaczego były takie cięcia, paski i różne bzdury. Kurwa, ale dziwne schody. Uuu. No nie wiem, czy ja tu byłem. Bo nie wiem, o co tu chodzi. O co tu chodzi? The switch, no nie. Yeah. O co tu chodzi? Aha, okej. No dobra, ale co? No prawie. Internet on. No co jest, kurwa? No wciśnij, wyłącz. Coś mi się odkryło. O, tak jest. To coś jest, ewidentnie. Po prostu przyspieszam sobie, bo nie chcę, żebyście się na to oglądali, bo jak widzicie, nie ma tu kurwa nic sensownego. Czekajcie. Josu. Jedną odznakę mamy, tak? O dobra, olejmy to na razie. Na razie to olejmy, wyjdźmy stąd. O Jezu. Ja pierdolę, jakie schody, zobaczcie to. Wchodzę i blokuję się na animacji. Muszę pójść do góry i dopiero wchodzić po poręczy. Niczym kurwa... Ach. Dobra, wyjdźmy stąd. Dobra, tym się szybko biega, nie ma sprawy. Tylko na dobrą sprawę, co mamy tu zrobić? Hmm. Cholera, nie pamiętam. A to jest e, koleś, który usuwa imiona z naszych Pokemonów? Tutaj? Wypuszczą mnie? Nie no, tu byliśmy. Okej, nie pamiętam. Trochę sobie pobłądzimy. A, tu bokiem. Tu, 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 tu. Rowery, rowery.
The way home too. Co ty masz, kobieto? Like a battle? Szrumisza! Na kurwę Azorze. Masz fajera? Masz fajera? Bo nie pamiętam. Chyba masz. Tak, jest Ember. Jest Ember, jest impreza. Yep. It's super effective. Dum, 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 dum. Serio, muszę sobie cholera przypomnieć, gdzie miałem pójść, bo boję się, że ten odcinek, no serio, no właśnie. Została mu kreska życia. A, dobrze, atak mys. No i po prostu <laughs> nie chcę, żeby ten odcinek wyglądał jak jedna wielka tułaczka i szukanie czegoś, co już zrobiłem, albo co mam zrobić. Ler, a, gówniany atak. No, przegrałaś, sorry. Won do szkoły, a nie zawracasz mi tu dupę jakimiś walkami. Jak tam wejść? Tam się nie da, dobra. Rowery, a mogę rower sobie pożyczyć jeden? Chociaż taki jeden. O, o, pan z rowerami. Dzień dobry, ja po, ja po rower. To do pana. You don't have enough money to be away. Fuck you! Nawet nie powiesz mi, ile kosztuje, kurwa. No, sorry, ale jeszcze rowera nie mam. Biegniemy tu. Hmm. Tu nic nie ma. Dobra, ale pójdźmy tu. Będzie walka podwójna, czy nie? O, chyba będzie. Tum, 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 turum, tum, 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 turum, tum. Ponyta i Ralts. Jeden jest psy... psychiczny, dobrze mówię, psychiczny, a drugi ognisty, tak więc... E, o kurwa, szósty level. Jakoś tego nie widzę. Elektrykiem będę bił Ponytę. Iskierką będę bił Ponytę, a Raltsa będziemy bili Azorem. No szybko, ale... Będzie tak. Ember będę bił Raltsa, a Iskier... Dobra. Och. Niedobrze, bo <laughs> jeszcze Iskiercy obniżyli atak. Tam się w ogóle dało cokolwiek obniżyć. Tak, złożył się. Do widzenia. Siódmy level. Do, dostań Trundra albo coś. Proszę. Nie, nie mogę użyć Embera, bo to gówno da. O, dobrze, że bijesz mnie, Ponyto. Brawo, brawo. Ach, ten atak.
Azor atak. Trochę długo to trwa. Gdy narzucają mi jakieś e, debuffy tak zwane. Trochę zbyt długo. Azor use bite. No ginżesz! Świnio, pony to... O. E, iskierka. Trzeba cię podszkolić. Tak, Azorze, zabij to ścierwo. Pum, dwa levele. Jest, dopiero teraz. <laughs> Dopiero teraz się nauczyła. O, dziewiąty level. O, może dziesiąty jeszcze coś tam, coś tam. Nie, nie, nie bardzo. Eee. No, to won, won do szkoły. Znowu, kurwa, wagary. Wypierdalać. Co to za dom? Water Rest House. Dobra, wchodzimy. Co mi powiesz? Siema. Many people... O, Water Cave. A co to? The path, the path. Z tobą nie będziemy gadali, bo pewnie powiesz mi, że mnie nie lubisz i że mnie nie odpoczniesz. Co to? Aha. O, jaskinia, jaskinia, takie to my lubimy. Takie to my lubimy. Jest coś za jaskinią? Jest. O ku... A. Co to? O, X-Defend. Nigdy tego nie używałem. A jakoś mi się... Może coś złapiemy sobie? Dobra, jednak nie. Minezumien? W ogóle to się chyba tak nie nazywa. Nie chcę tu być, nie wiem, jakimś... Nie wiem, czy nie jestem w błędzie, więc to też miejcie na uwadze ludzie, ale no myślę, że to się tak nie nazywa. Przynajmniej takie mam odczucie, że o, nie cholerę. No ale zobaczymy. No dobra, wchodzimy do, jas... do jaskini. Bla, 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 bla. Co ty masz? Dwóch, tak? E, Geoduda. Geoduda załatwimy... Eee... No nic, no dobra. Chuj tam. No trudno.
Trudno, nic nie zrobimy z tego. Yeah. O mój Boże. A nawet nie wiem, na którym ewoluuje na Grow... O, nie na Growlithe, to ja pierdzielę. Growlithe w... No, aha, no, no, w Arcaninę. U. O. Aha. No to weźmy Growtla. No w sumie miałem Growtla, przecież mogłem od razu zmienić. Ja zapomniałem w ogóle, że go mam. Mist. Oh, fuck you. Obrzygał nas, a raczej um, zrobił coś nieprzyzwoitego, czyli ostro, świnio. Razor Leaf. Jep. Nieugięte liście ninja. Niczym banany. Plum. Co, co, co to jest za Pokémon? Mu... Mega... To jest kolejny... Ściema, kolejna ściepa publiki. Bo to się tak nie nazywa, to się nazywa z krokodylem coś. No ale dobra, niech im będzie. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Wchodzimy do jaskini. Water Cave. Nie, no naprawdę chcecie się ze mną bić? Ha, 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 how about... How about you have a battle? You and me, ha, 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 ha. Jo, a ten z góry to to kurwa. Wow. Mega mistrzowska walka ninja. O, cztery Pokemony mają, o kurczę. Ale są kamienne, tak jak... O, Omnimite. Omnimite. Ale w sumie to gówno zrobię iskierką, więc będę musiał polegać tylko na Groutlim. Groutlim. Nie. Sparks. Wiem, że to gówno zrobi. O, Razor Leaf dwóch? Naprawdę? Świetnie! Czyli oboje śpią, bez żadnego gadania. Chyba, mam nadzieję, że Omnimite też. No i brawo, i dawać mi, dawać mi kolejnych dwóch. Proszę, proszę, next. No Iskierko, chyba dzisiaj sobie nie pobijesz. Ale level ci rośnie. Tu, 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 tu.
Co nam przysyłacie znowu? Nose Pass, a to akurat jest poprawna nazwa. Mouse Pass. O, o i Sneasel też. Obydwie są poprawne. Jeden to Dark... Dark... Zrobisz coś? O, ale dobra, paraliża. <laughs> Chociaż tyle. Ech, jeden, jeden to jest Dark... E, o kurcze. Oh no. Critical hit losie. Tutum, ale te levele lecą. Mam nadzieję, że tak jest, brawo. Nie zginiesz. Iskierko, trzymaj się, dzielna Iskierko. Tylko muszę zmienić swojego Groutliego na pierwsze miejsce, bo jak będę spotykał wrogów, to będzie mi się włączała iskierka, więc o nie. Level? Level jakiś? Level? O nie. Turu, ru, turu, I lost. Ha, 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 ha. Kurwa, czego się śmieje, że, że przegrał? Jakiś idiota. A ja mam Rock Smasha, zapomniałem. Fuck you. Geodude. A jakoś... Ja muszę coś sprawdzić, czy ja przypadkiem nie mam już... Um, czy ja nie szedłem po kata? <laughs> Albo tak mi się akurat obiło o uszy. Bite. No może być bite. Tylko co by tu usunąć? No jest. R, B, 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 kurs. Można wypierdolić to. Bo ja wiem, co to za atak jest, ale po prostu nie chcę go używać. Wolę gryzienie jednak, wiecie? Pokeball. No dobra. Zobaczmy. Back. Berries, T M H. Aha, no dobra, tak jak, tak jak, tak jak myślałem, idziemy po kata. Groutly! Puff! Oh fuck, yeah! Pół. What do you coś tam, coś tam bigos? Bigos? Jo, ja lubię bigos. Am nam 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 nam. Lubisz Pokemony? Bo ja lubię bigos. Trzech. Diglett. Ty, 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 ty. Groutly. Atak. Razor Leaf, bitch. Sand attack. O, tylko nie to. Nie oślepiaj mnie. Kurwa, <laughs> wiedziałem. Scratch. O, zadrapał mnie, zadrapał. Jeb go. Ale tu się Groutly naje.
Geodude. Nie, nie zmieniam Pokemona, bo prąd jest niewraż... Kamień jest niewrażliwy na prąd. O. A raczej chyba nawet nie da się go uderzyć tym prądem. Kurwa mać, teraz będzie tak cały czas, prawda? No nie, nie. O kurwa, jeszcze ten się wklo w klocka. Buu. Jep. No nie no! Czekajcie, ja to przyspieszę. No nareszcie uderzył. Znaczy tyle Pokemonów ma Macho. Tyle Pokemonów, ostatni Pokemon. Ta, da, da. O, dwanaście mam tylko. Ja, ta, bla, bla, bla. I chciałbym zaznaczyć, że jak nie trafiam, to i tak mi zżera ruch, więc fajnie. Marnuję truchy na próżno, bo... O kurwa, to zabolało. Atakuj go ręką, świnio! Kamienna klata, padaj na <laughs> twarz. Mike? Mike? Fajna muzyczka. Fu, eter. Okej, nie pamiętam, do czego służył eter, ale tak. Co to? O, co? To, co to, to da się to, co, coś z tym zrobić? Nie, dobra. Jedele. <laughs> Dwa Pokemony masz, Geoduda. Jeśli, dam wam taką wskazóweczkę, ludzie, jeśli spotkacie właśnie takiego grubasa, to przeważnie on ma poko- Pokemony kamienne. E, tak już się chyba przyjęło w Pokemonach wszystkich, że różni ludzie, różni ludzie i różne sprite'y ludzi odpowiadają różnym ani... nie, nie animacjom. Różnym typom Pokemonów. Na przykład e, są tacy ludzie, uczniacy. Uczniacy przeważnie mają Pokemony słabe, bardzo spotykane, takie ratataty i różne inne, bidufy. A grubasy mają kamienne Pokemony. <laughs> Ludzie w strojach karate albo takich innych mają, wiadomo, walczące. Machopy i inne machampy. Są ludzie, którzy lewitują pokebalami, lewitujące pokebole mają w rękach. Siłą kinetyczną chyba tak to walka. Może coś złapię właśnie tu sensownego. Ojej. Ojej. Zubat, ale gówno.
Wypierdalaj. It doesn't not very effective. Ta, jeszcze Confusion. Dzięki, koleś. Tylko nie uderz siebie, proszę, nie uderz siebie. Nie uderz siebie, nie. No comment. Najlepsze jest to, jak mnie Zubat zabije. Jest, jest taka możliwość. Jest confused. No i teraz. No. I w tym momencie ginę od Zubat. Może. Tak jest, wyrwałem się z konfuzji. Napierdalaj! Om nom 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 nom. Zobaczmy, czy mamy jakiegoś potiona. Albo chociaż jakieś wisienki. Poke pięć pokebali. Potion. Revival. Nie, tego nie będziemy używać. Bup, bup, bup. O, that device. Healing powder. Full heal. Co? Kolejny Zubat, ja pierdolę. Uciekamy od niego. Walczyć to ja z nim nie chcę. O, o wilku mowa. Pan Karateman. I mogę się założyć, że będzie miał typ kamienny walczący? Czy zgadłem? No. Jakbym kurwa nie wiedział. Ale użyję Razor Leafa i będzie wszystko w porządku. Bach. Łup. No i kolejny walczący Pokémon. A nawet nie wiem, co to za typ jest. Oprócz walczącego... O, dobra, psychiczny. Nie wiem, czy go ściągnę z tego na strzała. O, dobra. Moje wątpliwości zostały rozwiane. Tum turum, tum turum, tum turum, tum turum. Cholera, co jest tak naprawdę w tej wodnej jaskini? O, okej. A, już wiem, do czego służył eter chyba. Żeby nas nie atakowały Pokemony podczas chodzenia, dzikie Pokemony. Geoduda, Geoduda możemy zabić, chociaż no... Nie chciałbym marnować swoich yy, Razor Leafów, bo mamy tylko... Ale w sumie mamy Repel. No dobra, nieważne. Ten, który odnawia ruchy Pokemonów. Wejście jeszcze, jeszcze w dół.
Nie ma nic w tym kamieniu. Okej. Swinblue. Swinbu. Swinub. Swinub? I mnie... Zaraz to czytałem. Dobra, bite. Sorry, ale tego Pokemona nie chcę. <laughs> Ten Pokemon mi niepotrzebny jest do, do szczęścia. Josu Font. O, P P Up. Fajnie. Aha. Co to? O, ty świnio, nie, z tobą nie walczę. Ty jak najdalej ode mnie. Jest tu jakieś zejście czy coś? Bo... Nie są... O, ty kurcze, ty. Ty, dziadzie, ty. Go away. No, odpuść sobie! Won stąd, nie leć za mną. Okej. Trochę idiotyczne. Ale dobra. What the fuck? Nie wiem, musiałbym tu przejść z tym. Czekajcie, ludziska, ja będę te walki szybko wycinał, te, które... A raczej może nie o tyle wycinał, tylko po prostu będę je jakoś... Nie mam liny. Escape rope, coś tam, coś ten. Nie mam, dobra. No, wypierdziela. W sumie jak może zginął tymi wszystkimi postaciami? No nie, w sumie dobra, już się przebiegnę. Tu gdzie jeszcze nie byłem. Ale takie walki to będę pomijał, bo to nie jest nic fajnego oglądać cały czas te same walki. O, wilku mowa. I nie chodzi mi to o to, że szybko co... Dobra, wyszliśmy z tej zjebanej jaskini. Idziemy stąd. Kurwa mać, te wszędobylskie zubaty. Idziemy stąd, naprawdę nie ma co tu szukać. Dobra, więc chyba to będzie na tyle. Zwiedziliśmy sobie wodną jaskinię i zrobiliśmy gówno. Odisz, panie Odiszu, idź pan już. Co, coś tu u góry jest? Nie ma. No dobra, więc pobiegnijmy do miasta z powrotem. I chyba zakończymy na tym swoją przygodę. Tum, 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 tum.
Yy. Quick Claw. Okej, ale... Okej, ale za co? <laughs> Nie mam, nie mam pytania. Rozglądał się, popatrzał. O, to fajnie, fajnie, masz Quick Clawa. O, tam jest jakaś gazownia Krystyny. O, chyba to tu. Tak, jest! Team Magma. Mm, mm, mm. Tum, turu, du, dum. Dwie walki, a ja mam tylko Pokemona, który ledwo co zipie. Fuck Minezumi i Magby. Groudly i Skierka. Super, kurwa. Po prostu ekstra. Pominę te wszystkie, no. Spuszczę ci na banie Rock Smash, a tobie jebnę Sparksem. No i, i po iskierce. Puf! Dobra. Magby umarł, chociaż tyle. dwudziesty czwarty level Groudly. Takle, nie zabijesz mnie. Nie, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Rzucaj go bananami. Uhuhu. Jeb, zginął. Dobra ludziska, ale jak już wiemy, co trzeba zrobić, to teraz tutaj skończymy sobie i w następnym odcinku zwiedzimy całą tą wieżę. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło. Na razie. Tak sobie stanę tutaj przy tym, no siema profesorku, co tam, co tam. No siema, siema. No na razie, to ja idę do domu na obiad. Na razie.